Projektujemy na razie otwarte tarasy, zdając sobie sprawę, że no nie jest tutaj też zbyt wiele miejsca, więc praktyka pokaże, czy będziemy dostawiać jakieś ławeczki, czy nie. Obecnie stoimy przed głównym wejściem do galerii, czyli westybulu, który no, też się bardzo zmienił. To znaczy architektura się kompletnie nie zmieniła, natomiast zmieniły się kolory. Widzimy te takie blade cynobry, które są konsekwencją właśnie prac konserwatorskich i odsłonięcia wszystkich warstw pierwotnych. Na dole była oliwka w klatce schodowej, teraz cynober, ugier, kolory dużo bardziej intensywne, no, zmieniło się to na pewno na plus.
To są pierwotnie odkryte kolory?
To są wszystko kolory, które zostały odkryte przez konserwatorów pod kilkoma warstwami późniejszych przemalowań. Zapraszamy na sale galeryjne. Mamy 4 sale galeryjne. Sposób oświetlenia to druga sprawa, czyli to jest ta ukryta nowoczesność, czyli są to wszystko sztuczne źródła światła. Świetliki nie są otwarte na niebo, tylko wszystko jest to zakryte, natomiast mamy tam sztuczne źródła światła, które możemy w pełni kontrolować, oczywiście ustalać natężenie, które nas interesuje, oczywiście świetliki, światło, które nie promieniuje, nie przepuszcza promieniowania ultrafioletowego podczerwieni, czyli wszystkich tych parametrów, które są potrzebne do bezpiecznego przechowywania dzieł sztuki. Za nami podążać. Tutaj identyczna sytuacja. Sala, która będzie się nazywała salą akademizmu. Sufit podobnie, zmiana miejsca świetlika, światło oczywiście sztuczne, wokół klimatyzacja. No, ściany wymalowane już na taki róż pompejański, zresztą podobny kolor jaki był przed remontem. Przedtem ta sala nazywała się salą Hołdu Pruskiego, natomiast obecny scenariusz zakłada roszadę, to znaczy obiekt nasz muzealny numer 1, czyli pochodnie Nerona, będą ustawione centralnie, a hołd pruski i Racławice będą vis-a-vis na tych dwóch wielkich ścianach.